Cześć, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z optymalizacji na moim kanale. W dzisiejszym odcinku zajmiemy się optymalizacją Counter-Strike 2. Będzie to optymalizacja samej gry wraz z informacjami, co powinniście zrobić w waszym komputerze, aby mieć jak najwięcej możliwych FPS-ów, po to, abyście po prostu mieli jak najwięcej FPS-ów, jak najbardziej stabilną gierkę, tak aby grało się po prostu dużo łatwiej. A zanim tego przejdziemy, chciałbym zachęcić was do skorzystania z strony mojego sponsora. Partnerem dzisiejszego materiału jest CSGO Skins, czyli strona, na której możemy otwierać sobie różnego rodzaju skrzynki, albo otwierać skiny do CS-a. Na stronie możemy otwierać różnego rodzaju skrzynki, walczyć w Case Battle. O, za pierwszym razem. A jeżeli skiny, które wydropiliście, są niedostępne, bądź chcecie wpłacić sobie innego skina, to wchodzicie na Exchanger i wymieniacie sobie skina na innego. Dzięki czemu nie musimy czekać ze swoim skinem, możemy go wypłacić w przeciągu kilku minut. Na stronie regularnie pojawiają się różnego rodzaju eventy, które pozwalają nam na zdobywanie dodatkowych punktów, za które możemy zdobywać różne nagrody. Z kodem SKULL zyskujesz 10% bonusu do ładowania oraz 2,10 zł na start oraz pamiętaj o tym, że codziennie masz darmowe skrzynki. Tak więc przechodząc do optymalizacji samego CS-a 2, zacznijmy od tematów ważniejszych niż nawet same ustawienia gry, czyli od ustawień BIOS. Aktualnie jeżeli chodzi o samą grę, ona będzie wymagała od was wejścia w BIOS, jeżeli wcześniej tego nie robiliście. Domyślnie jest wojna procesorów o ilość rdzeni, o prędkość procesorów i tak dalej. Natomiast Ryzen zauważył, że im więcej 3D cache'u w dany procesor będzie posiadał na danym rdzeniu, to będzie też wydajność w grach dużo wyższa. Tak więc jeżeli chcemy osiągnąć większą stabilność, jak i lepsze FPS-y w CS-ie, no to musimy wyłączyć SMT, czyli wyłączyć wirtualne wątki. Jeżeli chodzi o Intela, tam włączamy również e-cores, po to, aby po prostu mieć tych rdzeni mniej, ale żeby działało po prostu lepiej. Jeżeli chodzi o gry, one nie potrafią sobie poradzić z tak dużą ilością rdzeni, jak na przykład 16 czy 12, whatever. W CS-ie, jeżeli będziemy testowali sobie komendę threads w ustawieniach startowych, dojdziemy do wniosku, że 7 wątków to jest maksymalnie, ile potrafi ten CS wykorzystać. Tak więc jeżeli posiadacie procesory, tak jak na przykład Ryzen 9 800X3D, no to w tym wypadku wyłączenie SMT może bardzo znacząco podnieść wydajność w samej grze. Po to, aby zwiększyć sobie FPS, oczywiście w BIOSie możemy również podkręcić procesor, czy też zoptymalizować swoją pamięć operacyjną. Jeżeli chodzi o pamięć RAM, tutaj jeżeli chodzi o poradnik, takiego poradnika wam nagrać nie nagram, ponieważ każda kość inaczej się podkręca, inaczej te timingi się ustawia. Jest pewien schemat, którego się trzyma, ale nie jestem w tym specjalistą, tak więc nie będę wam w tym doradzał. Po prostu włączcie XMP, wyłączcie SMT i cores, jeżeli macie Intela, i powinno być wszystko w porządku. I to tylko takie podstawy, bo wiadomo, że w BIOSie można zrobić znacznie więcej, natomiast te podstawy zmienią naprawdę dużo. Przejdźmy teraz do optymalizacji samej gry. Zapraszam was na mojego Discorda, do którego link oczywiście znajdziecie w opisie. Tutaj macie taką zakładkę jak od Skula i tu jest kanał pliki do pobrania. Tutaj mamy optymalizację do CS-a 2 na 6.04.2025 na stronie pliki.skullmedia. Jeżeli Discorda nie posiadacie, to możecie wejść bezpośrednio na stronę pliki.skullmedia.pl i wyszukać sobie tą optymalizację i ją pobrać.
Po pobraniu będziecie mieli zipa, którego należy wypakować. Robimy to za pomocą funkcji wyodrębnij wszystkie, bądź też przez 7zipa, czy też WinRara. Ja używam osobiście 7zipa, ponieważ jest on bardzo lekki, bardzo szybki. Po wypakowaniu wchodzimy sobie w folder, klikamy na priorytet, klikamy na dwa razy na wysoki. Natomiast w przypadku priorytetu tutaj również należy to sobie przetestować, na którym priorytecie u Was najlepiej działa CS. U jednych może to być normalny, u innych może być to powyżej normalnego, a u większości prawdopodobnie będzie to po prostu wysoki priorytet. Przejdźmy sobie teraz do konfigu. Co do konfigów, tutaj jest trochę zagmatwane w przypadku CS2, bo one są w różnych miejscach, jeżeli chcemy wszystko sobie zmienić. Natomiast jeżeli chcemy zrobić to automatycznie, to tutaj w parce dałem wam instalator do mojej aplikacji Smooth Wizard, która zrobi wam to automatycznie. Wchodzimy sobie tylko w zakładkę Optymalizuj gry, wyszukujemy sobie CS2 i klikamy Optymalizuj i ta optymalizacja nam się już wykona. Tak samo jak możemy sobie skopiować komendy startowe, czy zmieniać bardzo szybko priorytet. Dodatkowo mamy tutaj optymalizację systemu i optymalizację procesów w tle, jak i serwisów, ale o tym możecie poczytać sobie sami. Jeżeli chcemy manualnie dodać sobie konfigi, to musimy wejść w Steam CFG i teraz ważne, nie kopiujemy tego, tylko przepisujemy dane, które potrzebujemy, bądź zmieniamy je według własnych potrzeb. Szukamy folderu Steam, wchodzimy sobie w User Data 228, u mnie w tym przypadku te cyferki User ID możecie znaleźć sobie wchodząc w Twój profil. Tutaj wchodzicie sobie w ekwipunek, to może wysyłać mi oferty wymiany w ofertach wymiany i tutaj na końcu mamy partner równa się i tym po prostu kodzikiem szukamy sobie tutaj tego właśnie ID-ka, bo to jest ten nasz ID. Tutaj wchodząc w local i CFG mamy bezpośrednio te pliki. I wracając, dlaczego nie można kopiować tych plików bezpośrednio? Można, ale tylko w sytuacji, jeżeli ten plik, który mamy z prawej strony, wygląda wizualnie tak samo jak ten plik po lewej stronie, czyli ten, który chcemy przekopiować, dlatego że są trzy różne wersje konfigów, Steam zrobił trzy różne wersje CS-a, na to wychodzi i każdy ma po prostu, znaczy każdy, co trzeci użytkownik, co trzeci użytkownik, co drugi, no po prostu mamy trzy różne wersje CS-a i trzy różne konfigi na różnych komputerach, są one po prostu inne i w momencie, kiedy przekopiujecie konfig, który ma inny układ do konfiga, który ma inny układ, no to po prostu wam się zresetuje i nie będzie wam działał. Więc jeżeli macie tak samo wyglądający konfig jak mój, to możecie sobie ten plik po prostu przerzucić. Jeżeli tego nie macie, no to musicie po prostu te wartości wszystkie po kolei, które potrzebujecie, takie jak na przykład mat VSync, High DPI, Shader Quality i tak dalej, te wszystkie wartości tutaj w nawiasach, w cudzysłowiach przekopiować na prawą stronę, tak abyście mieli te ustawienia, bądź dopasować je do własnych potrzeb, tak abyście mieli maksymalne możliwe FPS-y. To samo w przypadku video.txt. Jeżeli plik wygląda tak samo, to możecie po prostu ten plik przekopiować. Jeżeli nie, no to te wartości przepisujecie po to, aby mieć jak największe możliwe FPS. Z jedną różnicą, antyalias w tych plikach jest ustawiony na 4x, po to, aby była jednak wizualność też dobra, jeżeli korzystamy z rozdzielczości innej niż natywna, więc jakby tutaj możecie sobie wpisać 0, tak samo w poprzednim pliku, jeżeli nawiązujemy do wartości MSAA.
To również możemy ją sobie wyłączyć. Tutaj mamy, jak widzimy, MSA Samples i to możemy również ustawić sobie na 0, jeżeli nie chcemy mieć tego MSAA. Jeżeli chodzi o Steam Config, to tyle. W Game Configu nie musimy nic kombinować, po prostu wchodzimy sobie w bibliotekę, Counter-Strike właściwości, zainstalowane pliki, przeglądaj. I tutaj tak naprawdę wchodzimy sobie tylko w Game, CSGO, CFG, kopiujemy sobie te trzy pliki na prawą stronę i po przekopiowaniu możemy wejść sobie w plik AutoExec. Jeżeli chcemy, aby wczytywał wam się wasz config, jak na przykład ja mam tutaj wpisane sobie exec A, no to wpisujemy sobie exec i na przykład nasz config. Ja mam tu dane przykładowo config skull cscfg i możecie sobie po prostu to odhaczyć i wtedy macie jakby execa do tego skull cscfg. I wtedy w pliku skull cscfg możecie sobie wpisać, co chcecie. Czułość, celownik, viewModel i tak dalej. Ja ostatnio z swojego configa usunąłem celownik oraz czułość, bo zbyt często zmieniałem, więc stwierdziłem, że po prostu nie będę miał tego w configu. Wy możecie sobie tutaj te komendy wszystkie wkleić. Tutaj są przykładowe komendy jak viewModel, radar, HUD, jakieś aliasy na zgłośnianie pod L. Jak sobie wciskamy L, to się nam przełącza na tryb taki treningowy, czy nieukrywanie awatarów, czy rysowanie first personów, po to, abyśmy mieli po prostu swoje ustawienia. Co do FPS Boosta CFG, tutaj zmieniać raczej nic nie musicie, to jest raczej taki config, który po prostu zwiększa wam FPS i tyle. Potem cofamy się do optymalizacji CS2, wchodzimy w komendy startowe TXT, tutaj sobie wszystko kopiujemy, chyba że gramy na premierach głównie oraz MM-ach, to pomijamy tą pierwszą komendę i kopiujemy sobie wszystko, poza tym allow third party software i wklejamy sobie to do komend startowych. Czyli ja nie gram w ogóle premierów, kopiuję sobie te komendy, wchodzę w bibliotekę CS2, właściwości i tutaj na dole wklejam, zamykam i tyle. I to wszystko z optymalizacji. Nie dodajemy tutaj żadnych komendów jak threads, żadnych komendów jak freq i tak dalej, bo one w CS2 tylko robią problemy. Tak samo widziałem gdzieś komendy jakieś no reflex. Na różnych sprzętach są różne efekty, aczkolwiek no reflex głównie baguje gierkę i baguje ten silnik, więc po prostu jeżeli nie chcecie reflexa, bo po prostu działa on źle w CS2, no to wyłączcie go w ustawieniach, a nie wyłączcie obsługę jego w komendzie startowej. CS2, jak mówię, nie lubi komend startowych i nie lubi, jak się zmienia niektóre rzeczy. Oczywiście nie wszystkie, ale niektóre rzeczy to wtedy jest po prostu masakra. Tak więc odpalimy sobie CS-ika, włączymy jakiś deathmatch, zobaczymy, jak to chodzi. Ja nie grałem tydzień w tą gierkę, bo się trochę na nią fochnąłem przez to, ile jest cheaterów w tej grze, nawet na Faceitach. Aczkolwiek sprawdzimy sobie, jak tutaj gierka na moim sprzęcie będzie się zachowywała. Wy, jeżeli macie jeszcze jakieś pytania, dajcie znać w komentarzu. Ja postaram się wam odpowiedzieć. Sprawdźcie sobie Smooth Wizarda. No i widzimy się w kolejnych optymalizacjach, widzowie. A ja idę sobie demo odpalać. Dostałem żeton 10-letniego weterana. Ciekawe. A wejdę sobie na razie na zwykły deathmatch. Zobaczymy po prostu, jak na zwykły deathmatch tu chodzi. Nie będę wchodził na jakiś serwer ni. Jak ja długo w tą grę nie grałem.
No powiem szczerze, kurde widzowie, aż się chce chyba grać w tą gierkę. Poza tym, gdyby nie cheaterzy, to gra raczej całkiem, całkiem już chodzi. U, jakieś hedziki teraz weszły ładne. No, jakieś hedziki weszły. No nic widzowie, to tyle w tym odcinku. Mam nadzieję, że odcinek się wam spodobał. Zostawcie łapkę w górę, komentarz pod spodem oraz subskrypcję z dzwonkiem. Widzimy się w kolejnych materiałach. Trzymajcie się, do kolejnych odcinków. Cześć, cześć.